Witajcie. Po nieco dłuższej niż planowana przerwie zamykamy dzisiaj serię odcinków pod wspólnym tytułem Janusze przestępczości. Na swoje usprawiedliwienie mamy to, że ta nieco przydługa pauza spowodowana jest wyłącznie przygotowaniami do nowych publikacji, o czym szerzej opowiemy wkrótce, ale już teraz możemy zdradzić, że prócz kolejnych obszernych materiałów serii regularnej i następnych audycji z serii Po godzinach, pojawi się niebawem cykl nowych audycji w serii zatytułowanej Zbrodniarze i szaleńcy.
I jako że nikt nie lubi długich wstępów, zapraszamy do wysłuchania czwartej części topowej setki prezentującej zabawne wpadki mało rozgarniętych przestępców. Jak zwykle apelujemy też o wsparcie naszego przedsięwzięcia poprzez subskrypcje, komentarze i polubienia. A tym, którzy szczególnie upodobali sobie nasz kanał i mają ku temu możliwości, polecamy także opcję Wesprzyj, gdzie także materialnie można wspomóc nasze wysiłki. Zapraszamy także na nasz profil facebookowy, do którego link w opisie. Z góry dziękujemy za wszystkie formy pomocy, gorąco pozdrawiamy i życzymy przyjemnego odsłuchu.
Numer 76. Szkocki złodziej sklepowy Aaron Morrison po dokonaniu kradzieży butelki wódki ze sklepu monopolowego został na miejscu przestępstwa, by poflirtować z ekspedientką. Morrison podał nawet kobiecie swoje personalia i numer telefonu. Jak łatwo się domyślić, ustalenie jego miejsca pobytu było już tylko formalnością.
Numer 77. Pomysł napadu na bank bez wypowiedzenia choćby jednego słowa jest, przyznacie sami, dość wyjątkowy. Pewien 40-latek wszedł do banku i wręczył kasjerowi kartkę z pogróżkami, która brzmiała: bądź szybki, bądź cicho. Daj pieniądze albo strzelę. Kasjer spełnił prośbę i wręczył mu $400, ale milczący złodziej przeoczył jeden istotny detal. Jego wiadomość była nabazgrana na odcinku jego wypłaty. Detektywi bez problemu ustalili więc nazwisko i adres rabusia.
Numer 78. Jednym z kluczy do sukcesu podczas włamania jest wybranie właściwego celu. Najgorszym z możliwych obiektów z pewnością jest dom pełen policjantów. Cóż, właśnie taki obiekt wybrał Darren Kimpton. Do domu, który wytypował, dokonano włamania nieco wcześniej wieczorem, a zatem policjanci byli już na miejscu, gdy Kimpton próbował się włamać. Ponadto mężczyzna próbował obrabować inny dom już wcześniej tego samego dnia, ale skaleczył się podczas próby włamania i zaniechał rabunku. Jednak pozostawione na miejscu ślady krwi pozwoliły na powiązanie go również z tym czynem.
Numer 79. Rzecz miała miejsce w Australii. Pewien złodziej zapewne nie spodziewał się, co padnie jego łupem. Mężczyzna sięgnął do okna zaparkowanego samochodu i pochwycił znajdującą się w aucie torbę. Torba należała do profesjonalnego łowcy węży, Brada McDonalda, a w środku znajdował się bardzo jadowity wąż, którego McDonald dopiero co schwytał na podziemnym parkingu w Sydney.
Numer 80. Nowozelandczyk William Singular został ukarany grzywną za pospolitą napaść. Mężczyzna ów rzucił jeżem w ucznia. 27-letni sprawca rzucił kłującym zwierzakiem w chłopca, powodując powierzchowne obrażenia w postaci zaczerwienienia skóry, a w okolicach biodra ofiary utkwiły ponadto 4 kolce. Biedny Jerzyk niestety nie przeżył tej sytuacji i został zabrany przez policję jako dowód w sprawie. Zamachowiec, prócz poniesienia konsekwencji prawnych, stanął także w obliczu gniewu miłośników zwierząt, którzy słusznie i zdecydowanie potępili jego czyn.
Numer 81. Dwóch uzbrojonych rabusiów wtargnęło do domu młodej Brazylijki, w chwili, gdy korzystała z internetowego czatu. Rozmawiała właśnie z przyjacielem z Urugwaju, który widząc na żywo, co się dzieje, zadzwonił do kuzyna mieszkającego w Brazylii niedaleko miejsca napadu. Ten z kolei zawiadomił policję. Wszystko odbyło się tak szybko, że policja nakryła na gorącym uczynku obu przestępców, którzy nie zdawali sobie sprawy, że ich napad został uchwycony przez internetową kamerkę.
Numer 82. Niezbyt bystry człowiek postanowił wyciągnąć nieco pieniędzy z kasyna. Ponieważ najwyraźniej nie chciało mu się ruszać z fotela, by przystąpić do tradycyjnej rozgrywki, sprawę postanowił załatwić nietypowo. Zadzwonił do znanego kasyna i powiedział, że jeżeli nie otrzyma 100 000 dolarów, pofatyguje się na miejsce i zacznie strzelać do ludzi. W trakcie rozmowy, a jakże, podał również adres, pod jaki dostarczone miały być pieniądze. Policja była niezwykle wdzięczna za tak dokładne namiary, komentując to słowami: podanie nazwiska i adresu niesamowicie ułatwia nam pracę.
Numer 83. Pewnego dnia w nieznanym nam mieście przechodnie mogli ze zdziwieniem zaobserwować stojącego przed wystawą sklepową człowieka, wskazującego na wiszący za szybą list gończy i z dumą obwieszczającego: to ja. Zachwyt musiał być wyrażany dość entuzjastycznie, ponieważ słyszeli to wszyscy znajdujący się w pobliżu ludzie, łącznie z dwoma przechodzącymi nieopodal policjantami.
Numer 84. Pewien mężczyzna włamał się do samolotu Mooney stojącego na lokalnym lotnisku i wymontował zeń elektronikę, wśród której znajdował się także system lokalizacji awaryjnej. Zadaniem tego urządzenia jest wysyłanie sygnałów w chwili, gdy samolot się rozbije. Dalszy rozwój wydarzeń jest dość łatwy do przewidzenia. Włamywacz nieopatrznie uaktywnił system, sygnał został nadany, a władze bez trudu namierzyły złodzieja.
Numer 85. Ta historia wydaje się wręcz nieprawdopodobna. Spanikowany rabuś w sklepie z odzieżą postanowił zasłonić się zakładnikiem, którym okazał się manekin. Dzierżący broń napastnik zagroził, że zastrzeli swojego zakładnika, jeżeli policjanci spróbują go zatrzymać. Rzecznik policji skomentował tę sytuację w następujący sposób. Człowiek ten musiał być ślepy jak kret, strasznie głupi albo taki i taki.
Numer 86. Człowiek podejrzany o napad z bronią w ręku został aresztowany w swoim własnym domu. Był uprzejmy, nieagresywny i całkowicie zaskoczony faktem, że policja była w stanie go wyśledzić. Okazało się, że niedawno ubiegał się o pracę w stanowym zakładzie karnym, a jego niedoszli pracodawcy rutynowo sprawdzili, czy nie jest notowany.
Numer 87. Niezbyt bystry młody człowiek postanowił, że napadnie swoją sąsiadkę z bronią w ręku. Ta powiedziała jednak napastnikowi, że nie ma przy sobie gotówki, więc musi podwieźć ją do banku. Niestety nie przemyślał on następnego posunięcia, więc czekał spokojnie w samochodzie, kiedy sąsiadka udała się do wnętrza budynku banku. Kobieta rzecz jasna, zamiast podjąć pieniądze, poprosiła kasjera, aby zadzwonił po policję. Napastnik podobno nie posiadał się ze zdumienia, kiedy zamiast sąsiadki w okno samochodu zapukał policjant.
Numer 88. Pewien człowiek włamał się do sklepu spożywczego i w przypływie geniuszu usiłował otworzyć sejf piłą spalinową. Niestety podczas tej z pewnością ciężkiej roboty mężczyzna nawdychał się zbyt dużo tlenku węgla wydzielanego przez pracujący silnik piły i 4 godziny później policja znalazła go nieprzytomnego na podłodze.
Numer 89. Młody pracownik działu elektrycznego w dużym londyńskim sklepie padł ofiarą swojej dziecięcej ciekawości. Pomimo jego zapewnień o niewinności, na zarejestrowanym przez kamery filmie widać, jak zupełnie pijany podejrzliwie przyglądał się systemowi zraszaczy w sąsiednim sklepie, po czym zapalił zapalniczkę i zbliżył ją do czujnika.
W wyniku eksperymentu tysiące litrów wody z jednego tylko zraszacza wyrządziły szkody szacowane na setki tysięcy funtów, nieodwracalnie niszcząc dużą ilość sprzętu elektronicznego, wśród którego znalazły się telewizory plazmowe, magnetowidy, odtwarzacze DVD i sprzęt hi-fi.
Numer 90. Udający się po służbie do lokalnego baru policjant był dumnym posiadaczem zapalniczki zaprojektowanej w ten sposób, aby do złudzenia przypominała pistolet. Urządzenie musiało być rzeczywiście wykonane kunsztownie, gdyż po kilku godzinach i wielu drinkach funkcjonariusz pomylił zapalniczkę ze swoim rewolwerem kalibru 32 i przy próbie zapalenia papierosa postrzelił mężczyznę siedzącego przy barze kilka hokerów dalej.
Numer 91. 21-letnia córka pewnego magnata prasowego została porwana. Porywacze okazali się jednak niezwykle tępi. Na początek wysłali do rodziny porwanej fotografię dziewczyny trzymającej gazetę. Nie była to jednak gazeta z tego dnia, z tego roku, ani nawet z tej samej dekady. Nagłówek na pierwszej stronie mówił o wycieczce Nixona do Chin. Błąd ten wytknięto kidnaperom podczas rozmowy telefonicznej. Zdenerwowani krytyką postanowili dopiąć wszystko na ostatni guzik przy następnej próbie. Wysłali więc drugie zdjęcie, na którym znajdowała się aktualna gazeta, ale nie było ani śladu zakładniczki. Kiedy i ten dowód porwania został odrzucony, porywacze zaczęli zachowywać się co najmniej idiotycznie. Zażądali, by przysłano im zdjęcie, na którym każdy z członków rodziny porwanej trzymał inny numer znanego czasopisma sportowego. Podali nawet adres, na jaki należało wysłać fotografię. Policjanci nie potrzebowali więcej informacji, aby dokonać aresztowania. Gwoli wyjaśnienia. Niepoważni porywacze przyznali się, że nie rozumieli samej idei przysyłania zdjęcia z gazetą. Jeden z nich powiedział, że dla niego była to pewnego rodzaju tradycja.
Numer 92. Pewna starsza kobieta robiła sobie zdjęcia w fotobudce na lotnisku. W pewnym momencie jakiś mężczyzna wsunął głowę przez zasłonę i pochwycił jej torebkę. W tej samej chwili błysnęła lampa. Kiedy tylko zdjęcie zostało wywołane, kobieta zaniosła je na policję i już następnego dnia złodziej został zidentyfikowany, schwytany i aresztowany.
Numer 93. Pewien 35-letni mężczyzna desperacko potrzebował pieniędzy. A że mieszkał nad tawerną, postanowił, że przybytek ten będzie stanowić łatwy cel.
Zszedł więc na dół, wtargnął do lokalu z bronią w ręku i zażądał gotówki. Barman oddał mu ją, a rabuś czym prędzej pomknął na piętro. Był niezwykle zdziwiony, kiedy 5 minut później policja zastała go liczącego pieniądze przy stole w kuchni. Wybierając ofiarę, zapomniał, że barman był jednocześnie właścicielem jego mieszkania.
Numer 94. Kiedy policja w Vancouver w Kanadzie poprosiła o przeszukanie mieszkania Jasona Posey w poszukiwaniu narkotyków, mężczyzna formalnie nie był o nic podejrzany. Funkcjonariusze w rzeczywistości poszukiwali zupełnie innej osoby. Pech chciał, że policjanci odnaleźli w sprawdzanym w domu telefonie komórkowym wizytówkę Jasona. W opisie widniał dość jednoznaczny zapis: Jason Posey, drug dealer.
Numer 95. Mężczyzna nazwiskiem James Washington z Nashville, przekonany, że doznał zawału serca i że śmierć jest nieuchronna, przyznał się do morderstwa 17-latka. Zawału albo nie było, albo też miał lekki przebieg. W każdym razie szybko stało się jasne, że James nie umrze, a w rezultacie owej chwili słabości Washington został skazany na dożywotnie więzienie.
Numer 96. Collie Ruff z Middletown w stanie Ohio została zatrzymana za kradzież w sklepie Dollar General wraz z dwójką małych dzieci. Wśród łupów znajdowała się książka pod tytułem 101 sposobów na bycie świetną mamą.
Numer 97. Mężczyzna z El Paso w Teksasie wtargnął do kościoła i porwawszy sejf, rzucił się do ucieczki. Sejfy, jak wiadomo, nie należą do lekkich przedmiotów, wskutek czego rabusiowi udało się oddalić zaledwie o kilkanaście metrów od miejsca przestępstwa, zanim upuścił sejf na trawnik sąsiada, gdzie próbował go otworzyć. Chwilę potem złodziej stanął oko w oko z właścicielem posesji. Ten, na nieszczęście Teksańczyka, okazał się funkcjonariuszem policji.
Numer 98. Bądźmy szczerzy, prawdopodobnie każdy z nas przynajmniej raz w życiu musiał wymyślić głupią wymówkę celem usprawiedliwienia jakiegoś wybryku. Niejaki Reliford Cooper III, zakuty w kajdanki, pojmany po pościgu policyjnym, twierdził, że to jego pies prowadził samochód. Wydaje się, że nic głupszego nie można wymyślić, ale sprawa przybiera jednak zupełnie inny kształt, wziąwszy pod uwagę fakt, że w samochodzie nie było psa.
Numer 99.
Młody złodziej o dość oryginalnym nazwisku Mganga Mganga z Omaha w stanie Nebraska próbował ukraść samochód kobiecie, przystawiając jej pistolet do twarzy, kiedy ta zabierała syna do szkoły. Na nieszczęście dla niego samochód miał manualną skrzynię biegów, a nastoletni rabuś nie potrafił go nawet uruchomić. Po kilku minutach desperackich prób porwania auta pojawiła się policja i aresztowała go.
Numer 100. Włamywanie się do domów, jak obrazuje poniższy przykład, może być męczącą pracą. W 2007 roku Mark Smith, kompletnie pijany i po zażyciu Valium, postanowił włamać się do domu, a ponieważ prawdopodobnie odczuł skutki zażywanych leków i alkoholu, zdecydował uciąć sobie drzemkę w łóżku właściciela. Obudziła go miejscowa policja, a Smith został później skazany na 18 miesięcy pozbawienia wolności.
Koniec części czwartej. Ostatniej.